Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Heroes of Might and Magic sześć. O, jakieś gałgańskie klikanie już na start, bo oczywiście nie umiem trafić w guziki. Mm, I co? No i dzisiaj plan jest taki. Idziemy na peceta. Dokładnie w te miejsce. I podbijamy go. Ma dwóch mocnych bohaterów w zamku. Trzy smoki. Dobrze. Pięć smoków. A, niech będzie, no. Mamy płaszcz ciemności. Pięć smoków odzyskaliśmy. Spoko, nie ma tragedii. Jest źle, ale nie ma tragedii. Tu się otworzyło, tu się otworzyło. O, ja myślałem, że tylko tutaj będziemy się z nim bić, a tu cała górna mapa.
Demony wycofują się w głąb biblioteki. Wygrywamy. Ale to jeszcze nie koniec wojny.
To jeszcze nie koniec wojny. Musimy odwiedzić tajemne biblioteki, żeby zamknąć im to przejście, niefajne. Dawaj to i mamy teraz w takim razie premia do inicjatywy stworzeń sojuszniczych stworzenia unikają odwetu w pierwszych trzech atakach wręcz. Skuteczność ataków dystansowych wymierzanych w sojusznicze oddziały zostaje zmniejszona o dwadzieścia procent. To jest ciekawe w sumie, muszę przyznać, jako umiejętność na, na pancerzu jakimkolwiek. No ale tak, no przyda się, zdecydowanie. Dobra, weź mi tu pozwiedzaj, co tutaj widać w ogóle. No widać niewiele. Dzielnica świątyń, niegdyś przepiękna, pełna świątyń sklepionych bram i fontan, poświęcona Malasie. Dzielnica ta musi teraz opierać się chaotycznym przeróbkom w postaci posągów i fresków ku czci sześciu demonicznych władców. Mimo wszystko miejsce to zachowuje swój złowrogi charakter, a, a, mimo, a może od chwili przybycia do Szeogu jest on nawet bardziej wyrazisty, bo podkreśla go fascynująca architektoniczna wojna pomiędzy ciemnością i chaosem. Skoro tak mówicie, to muszę się z tym zgodzić. No, wygląda tu całkiem ładnie. Wygląda to całkiem sympatycznie. Mamy tutaj anihilatorów stojących. Musimy oczywiście pozbierać wszystkie statystyki, wszystkie poziomy, bo nikomu nie można przepuścić, znaczy niczemu nie można przepuścić. Nie mam piętnastu kryształów. Dobra, dawaj je po prostu za golda. I mamy kolejny w pełni rozbudowany zamek. Malik, ja cię proszę. No nie, no i muszę się tam wrócić teraz. I nie będę miał ruchu tyle, żeby się tam wrócić. No to jest żart jakiś nieśmieszny po prostu. Dobrze, zaraz tam pójdziemy w takim razie. Ogarniemy te i tam pójdziemy, no. No najgorsze jest to, że wojsko, które tam jest, no. Bo nie wykupię wszystkiego. Na pewno coś tam się uzbierało. Powinna być opcja taka, że właśnie można wykupić najpierw wojsko z danego zamku, a dopiero później gdzieś tam iść dalej.
Zostaw. No. A, już mam maksymalny poziom. To w ogóle bez sensu tu szedłem. Spoko. Skoro tak. Mm, ja potrzebuję... trzydzieści smoków, co jest? trzydzieści smoków. Nie ma szans, żebym ja ich tyle wykupił. dwanaście, tak, znaczy no... Okej, no mam tyle pieniędzy. trzydzieści smoków, wyobrażacie sobie tę potęgę? Dobra, na pewno musimy podejść tutaj, ale co jest jeszcze tam, mi powiedz? To była bardzo dziwna decyzja taktyczna, muszę przyznać, kumplu. Okej, wejdźmy do miasta. A no tak, bo mamy Grala przecież i on pewnie tak boostuje. Tak być. Zapiszmy sobie. No i zobaczymy, gdzie on pójdzie. I w zależności od tego, gdzie on pójdzie, to my się tam przeniesiemy i go zabijemy. Okej, on jest tutaj niedaleko tego yy, outpostu, który tam na nas czeka na ratunek, więc dawaj to. Mamy tutaj trochę tego dziadostwa całego. Outpościk. Ja nie wiem, gdzie on biegnie, ale daleko nie dobiegnie. Średni poziom zagrożenia. Praktycznie nic nie straciliśmy. No i bardzo dobrze. A i tu dalej nie przejdziemy, bo już jest nie dość, że jego teren, to jeszcze tu jakieś demony pilnują. Okej. Spoko. Wracamy w takim razie. No i tak, na pewno trzeba będzie... Pójdziesz do miasta. To raz. Mm. Też wracaj do miasta. To teleportujesz się tu na środek. Te koty odwalają, masakra. Cały dzień po prostu. Tak, ty się teleportujesz tu. I ogarniasz ostatnią bibliotekę i lecisz na przeciwnika. A ty się teleportujesz tu. I jak tylko on ogarnie ostatnią bibliotekę, to zamykasz tą tutaj. No i pięknie. Wszystko zaplanowane. Tak jak być powinno. Dalej nie zbudowałem tutaj smoków. No trudno. jedenaście, dwanaście. Dawaj, jeden. dwadzieścia drewna, dziesięć kryształów. Ale co mi to zmienia? I tak tyle nie potrzebuję.
Powinno się zgadzać? Nie, bo potrzebuję jeszcze jeden drewno. Dobrze, niech będzie. Pierwszy zamek mamy ulepszony do końca. Dawaj to. Plus trzy.
Wiem, jak zamknąć wrota do Sheogh. Oby ten czas nie poszedł na marne.
I zamykamy.
Wreszcie wszystkie wrota do Sheogh zamknięte. Zostały
No nie, nie przeczytałem, to znaczy nie usłyszałem, bo z jakiegoś powodu niektóre okienka zamykają dialog, a niektóre nie. No trudno. Dawaj tego smoczka jednego, dawaj mi tych przyjemniaczków, tych i minotarły. No, zaczyna ta armia nasza jakoś wyglądać. Te nasze wojsko tutaj zaczyna rosnąć. Tu nie byliśmy. Też nie byliśmy. Ty, czterdziesty poziom zaraz będziemy mieli. A jeszcze jedna kampania nam została. O ty dziadu. Zapiszmy, może będzie tak samo głupi jak wcześniej i nie pójdzie po zamek. Wtedy zdążylibyśmy my mu tutaj coś przejąć. I się wteleportować i ten. I... To? Nie pytam. Zdążylibyśmy się wteleportować i się uratować. Zakładając oczywiście, że będzie chciał nam tutaj coś przejmować. Wracaj. Bo ostatnio tego nie robił z jakiegoś powodu. Teraz też tego nie robi z jakiegoś powodu. O, minąłem staty. Dobra, dawaj. Skoro on się nie chce bić, no to możemy sobie tak trochę go opluć. Też biegnie na dół. Tu biegniesz, chyba że on jest uparty, żeby do tego dobiec. A później dopiero mu się A I tak jakby naprawi. Mhm. I tak się nie teleportuje już dzisiaj. To sobie przebudujemy. Trzeba tutaj tego naszego kumpla wysłać. I pozbierać całą resztę dziadostwa, które tu zostało. Co ten Malik tam robi w ogóle? To co mu chodzi? Naprawdę tego nie rozumiem. Ale nie muszę najwyraźniej. Dawaj tu. Zaraz będę płakał, że mi coś przejmie i będę musiał latać za nim, ale spoko. Na razie my mu przejmujemy. On chce pozbierać statystyki, okej, no ma to niby sens. Poziom rodowy platynowy, już wyżej się nie da. Bo dlaczego nie zacząłeś od statystyk na swoim biomie, kumplu? Tego nie rozumiem. Zobacz, ile tu statystyk jest niepozajmowanych. A ty biegasz po moim. Uparcie zbierając tam cokolwiek.
Chyba że można jakoś ustawić, że bohater, nie wiem, standardowo ma zebrane od samego początku, ale to byłoby durne jak but przecież. Po co ustawiać coś, czego nie ma sensu zbierać, prawda? Nie wiem, gdzie on biegnie tam dalej, ale dobra, może my zajmiemy mu zamek w tym czasie, jak on biega jak gałgan. To nie, żebym ja biegał jakoś sensownie, bo zamiast pójść na przeciwnika już teraz i go po prostu pokonać, to też biegam i se zabijam przeciwników. Ale rozumiecie. To jest P C, to oni zazwyczaj lecą, byleby przejąć, no. Zostaw. Jak z tą moją drogą w ogóle? Dalej niedobita. Powinienem pójść w krew po prostu i tyle. Nigdy nie użyłem tego skilla, który mi daje... które dają mi łzy, więc... Co zrobisz? Wydaje mi się, że tutaj powinniśmy iść. Tak. Kirył. O, ciekawe, że będziemy się z Kiryłem bili. Myślałem, że raczej go oplujemy, ale faktycznie to on tą bibliotekę tam do, do Sheogu przesunął, więc on będzie ją bronił. No, ma to sens. Okej, lecisz teraz na dół. Nie wiem, czy po więcej statystyk, czy po zamek któryś? Normalnie powiedziałbym, że po zamek, ale biorąc pod uwagę, jak się durnowato zachowuje.
Wydaje ci się, że możesz zabrać moją bibliotekę, a demony Sheogh będą bezczynnie patrzyły?
Twoją bibliotekę? Jakim cudem biblioteka bezimiennych może być twoja?
A kto według ciebie wysłał ją do Sheogh sto lat temu? Tak, niżej podpisany. Swego czasu sądziłem, że zapobiegnie to nowej, pradawnej wojnie. Beze mnie aniołowie zniszczyliby to miejsce i raz na zawsze złamali bezimiennych. Tylko dzięki mnie twój lud ma jeszcze przed sobą jakąkolwiek przyszłość.
A dziś tylko ty stoisz między nami a tą przyszłością.
Dobrze mu powiedział, tak jest. Zabijmy demony wszystkie. Tylko na to zasługują. Kirył spoko ziomek, ale demony zabijamy. Hmm. Tak mniej ruchu mam, mam wrażenie. Zdecydowanie mam mniej ruchu, albo inaczej wojsko mam ustawione. Ale jakąś bohaterską szarżę? Uuu. Ja nie chcę, żeby on zabijał. To jest problem, ja nie chcę, żeby on zabijał. Ale zabij. No właśnie. Okej, okay, możemy przejąć kogoś, na przykład Lilimy. Lilimy są dobre do przejęcia, bo będziemy mogli mu strzelić po prostu i tyle. No nie, no za dużo siebie bije, no jak to ma tak być? No niby jemu też dużo, ale no nie mogę siebie za tyle uderzyć.
A, bo on atakuje swój oddział, żeby go odblokować. Aż do końca walki wskazany oddział wrogich stworzeń przyjmuje plus piętnaście procent więcej obrażeń wszelkiego rodzaju. Okej. Dawaj po strzelcach. Ten coś tam przyjmuje. Znaczy przywołuje. Nie no, chyba nie ma się tutaj co bać, no. Dawaj go tak. Myślę, że możemy cię ukryć i zaatakować jeszcze raz. Ty go zabijesz, żeby cokolwiek zrobić, zamiast po prostu wlatywać do środka. Hejścik. Pięknie. Jeszcze z lakiem. Bardzo dobry atak. Dobra, bez kontrataku. I troszkę więcej obrażeń, świetnie. Wejcik, wejcik, wakey, wakey. A i tak nie zabijesz. A jak cię ukryję? Więcej obrażeń, jeszcze z lakiem. Pewnie. To mi się podoba. Ty, bo tu jeszcze te stoją. Odbyty tam jeszcze są na górze. Faktycznie, no jakoś tak nie widziałem, żeby tu stały, ale nie wiedziałem, że one tu na górze mogą być. Hmm. Posiłki? I leżą. Ten lak wchodzący cały czas. Pięknie, po prostu pięknie, cudownie. Ty się odsuń, bo oni mają szczęście, zadadzą dużo obrażenia w bramę. Okej, wy możecie bezpośrednio w nich strzelać, no to też spoko w sumie. Dwa i cztery. Was ukryjemy. A, ty możesz po prostu w wieżę uderzyć i w sumie niewiele więcej mogę ogarnąć tutaj. No dobrze, no to bij w tę wieżę. Nie poradzimy. Ty rozwal. No i wleć sobie do środka pewnie. Ty poczekasz. Sobie w takim razie hejsta. Ty strzelasz tam na górę. Ty tak samo. Jeszcze raz, pięknie. No starają się te nasze wojska, starają się, to trzeba im przyznać. Że chociaż na koniec próbują oddać tutaj za ten brak starania wcześniej.
Czy jak ja to zniszczę, to czy oni umrą tam? Tak. Okej, to jest to ciekawe. Mogłem się wcześniej tym zająć. Anihilator. pięć milionów obrażeń łącznie we wszystkich bitwach.
Dobrze walczyłeś, Cyrylu Gryfie, ale to my jesteśmy górą.
Wybacz brak oklasków. To ostrze w piersi trochę mi zawadza.
Kpisz nawet w obliczu śmierci.
Śmierć nic dla mnie nie znaczy. Nie wiem nawet, który smok zagarnie moją duszę. Nigdy żadnego nie czciłem. Pewnie odrodzę się w Shiok.
Może nie jest za późno, by prosić Aszę o wybaczenie.
Żartujesz? Mam tam kompanów, będą na mnie czekać. A potem wspólnie zaczekamy na ciebie. Kabelet jest bardzo cierpliwy, Raelagu. On jeszcze z tobą nie skończył. Któregoś dnia możesz za mną zatęsknić. Do zobaczenia w piekle.
Mrocznie. Co teraz?
I tak zwyciężyliśmy tego dnia. Powrót niewidzialnej biblioteki był dla naszego ludu ostatecznie zjednoczonego pod egidą Malasy nowym początkiem. Przynajmniej na jakiś czas. Wielkie miasto rozrosło się wokół starożytnych ruin. Znane było jako Konos, labirynt, serce i dusza naszego nowego królestwa. Wreszcie mroczne elfy miały swój dom. Jak moi bracia i siostry mogą nie pamiętać tych wydarzeń? Jakim cudem Raelag zniknął z ich wspomnień? Jak mogą rozważać propozycję sojuszu z demonami? Gdybym nie ujrzał naszej przyszłości w popiołach, drżałbym o nią, bo najwyraźniej jakiś nieznany wróg chce odebrać nam naszą historię.
A, mój drogi Raelagu, <laughs> raduj się swoim zwycięstwem i pociechą, którą przyniosłeś swojemu ludowi. Oddałeś mi tylko przysługę, pozbywając się jedynego, który jeszcze sprzeciwiał się w Shiok moim rządom. Ale nie sądź, że mi uciekłeś. <laughs> Jesteś silny, ale ja jestem cierpliwy. Pewnego dnia uczynię cię moim sługą.
Czy my ją znamy? Sarę na pewno. To może być jedna z tych subkubów,
O, moja głowa.
która była przy Kiryle po prostu.
Saro, ty to zrobiłaś.
A ty wciąż mi nie ufasz? Po tylu latach?
Ufam ci. Dość często.
Khabelet kupił to. Sądzi, że jesteś martwy. Podobnie też uważa Raelag. Czas, by tym razem to mroczne elfy ochroniły tę upadłą bibliotekę.
Niezły pomysł. Obawiam się, że Khabelet i tak zbyt dużo z niej wyciągnął. Najwyższy czas razem usunąć ją z Shiok. Niech mroczne elfy staną się nowymi strażnikami bezimiennych.
A co z Raelagiem? Wciąż sądzisz, że to on?
Jestem tego bardziej pewien niż kiedykolwiek. On może pewnego dnia pokonać Khabeleta. Khabelet może próbować zmienić przeznaczenie Raelaga, by pasowało do jego planów, ale jedno wiem na pewno. Przeznaczenie można zmienić, ale nawet władca demonów nie zdoła przezwyciężyć prawdziwej natury człowieka.
No i trzeba przyznać, że Kirył się nie mylił, bo <laughs> jakby nie było, w piątce Raelag między innymi zabija Khabeleta. Nie jestem pewny, czy na stałe, czy nie, no bo z demonami to tam różnie bywa, ale na pewno go pokonujemy. A na razie co? Kończymy sobie grę, zostaje nam ostatnia kampania, ostatnia kampania, mianowicie Nekropolii. Ale nie gramy chyba nikim takim znanym, jeżeli dobrze kojarzę. Możemy sobie taki sneak peek tutaj zrobić. Gramy Vayne'em. Nie kojarzę znikąd Vayne'a, może się okaże, że skądś go jednak znamy, jak już zaczniemy grać, ale na razie to by było na tyle. Także dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do następnych odcinków. Cześć!